Chciałbym powitać pana ministra spraw zagranicznych, pana Grzegorza Schetynę. Jak pan burmistrz zauważył, pierwsza taka wizyta w powojennej historii Brodnicy.
Te ostatnie lata i kontakty moje z profesorem Bartoszewskim. Trudno opisać go i zrealizować takie wyzwanie pokazania go w kilku słowach, bo przecież to było całe życie, zawsze wielkie, zawsze godne, zawsze z podniesioną głową, nigdy nie uznający żadnych kompromisów moralnych, politycznych, jakichkolwiek. I zawsze był wielkim nauczycielem dla nas wszystkich, dla całej polskiej polityki, ale też nauki, historii, dla Polski. Więc dzisiaj cieszę się, że tu w Brodnicy, w mieście, które ukochał jakoś i w którym zawsze dobrze się czuł i do którego bardzo często wracał, że możemy taką wystawę otworzyć, że możemy pokazywać ją młodym ludziom, przywoływać to nazwisko, tę postać, tę historię, wielką historię wielkiego człowieka. Pamiętając zawsze, że wszyscy jesteśmy w życiu publicznym, w polityce, po to, żeby tę jego krótką prawdę przywoływać i przypominać, że warto być przyzwoitym. Dziękuję bardzo. To zawsze, jeżeli się dokumentuje historię tak wielkiego człowieka, jakim był Władysław Bartoszewski, to jest coś wielkiego i wspaniałego. Przyszedł ten czas, że nie ma go wśród nas, więc dlatego musimy dokumentować jego pamięć, pisać jego historię, budować, przywoływać wspomnienia. I cieszę się, że to się może zdarzyć tu w Brodnicy. Dzięki zaangażowaniu senatora Wojczaka, posła Lenza udało się zbudować i taki przywołać pamięć profesora Bartoszewskiego. To jest wielka rzecz, szczególnie w takich trudnych czasach w Europie, które przynoszą takie wielkie wyzwania. Zawsze widzimy, jak bardzo go brakuje, jego takiej roztropności, dystansu, przyzwoitości. Dlatego tu jestem, żeby przywołać wspomnienia o nim. Dzięki.
Szanowni Państwo, zanim mnie pracownicy BOR-u zastrzelą, chciałem
Mają pistolet na wodę tylko.
panu ministrowi przekazać na naszą różę. Ze względu na tradycję Brodnicy u nas rosną takie trwałe, wieczne.
Słyszałem. Wieczne.
Proszę, na pamiątkę pobytu.
Na wystawie, którą dzisiaj otwieramy, która będzie czynna niestety tylko tydzień do 28 września, pokazujemy działalność profesora Władysława Bartoszewskiego w wolnej Polsce. Wystawa poświęcona profesorowi, poza uczczeniem tej wielkiej postaci, jaką był w dziejach najnowszych Polski, ta wystawa jest także pretekstem do pokazania Mariana Bizana, brodniczanina, który był bliskim przyjacielem profesora Bartoszewskiego. Dzięki temu profesor Bartoszewski wielokrotnie bywał w Brodnicy. Teraz, przygotowując wystawę, wykorzystaliśmy dosyć dużo materiałów wypożyczonych od Mariana Bizana. Dowiedzieliśmy się m.in., że Marian Bizan i Jan Józef Lipski byli świadkami na ślubie profesora. Taka ciekawostka wiążąca pośrednio postać profesora z Brodnicą.